Dzień dobry. Dzisiaj zaprezentuję Państwu przepis na befsztyk wołowy na pół krwisto. Potrzebne składniki: kilogram zmielonego mięsa wołowego, kilka główek cebuli, mąka, olej oraz przyprawy, sól i pieprz. Na początek z mięsa formujemy kulki o średnicy około 7-8 cm. Następnie każdą kulkę spłaszczamy i powstają okrągłe kotleciki. Każdy z nich posypujemy solą z obydwu stron, a także pieprzem. Teraz nasze kotleciki obtaczamy w mące. Cebulę kroimy w plastry, a następnie wrzucamy do woka na gorący olej, solimy, a także dosypujemy pieprzu i smażymy do momentu, aż otrzyma złocisty kolor. Nasze kotleciki wrzucamy na gorący tłuszcz. Smażymy z każdej strony około pół minuty.
Po rozkrojeniu musi być w środku widoczny kawałek mięsa niedosmażonego. Podajemy z ziemniakami lub z frytkami oraz z surówką. Na górę nakładamy usmażoną cebulę. Życzę smacznego.